Witam Was bardzo serdecznie. Dzień dobry, z tej strony Dariusz. Tak jak obiecałem, jedną z, jedną z trzech książek będę recenzował dla Państwa. Czy recenzował? Chciałbym generalnie przedstawić Państwu jakby zarys tej książki. Nie chcę wchodzić w szczegóły, jeżeli chodzi o jej treść, ponieważ nie chcę też to spoilerować tym zainteresowanym, którzy będą chcieli przeczytać tą wspaniałą powieść. Użyłem słowa wspaniałą, ponieważ no, ja zakochałem się w tej książce od praktycznie pierwszych stron. Historia mnie bardzo mocno wciągnęła i opinie na Lubimy Czytać bardzo mocno oddają jej poziom tej książki. Opinia jest na poziomie osiem zero, więc to jest bardzo wysoka opinia. Ale wiadomo, każdy, każdy ma swoje preferencje, jeżeli chodzi o książki, o historię. Jedni lubią kryminały, drudzy lubią na przykład powieści takie obyczajowe. Ja lubię obyczajówki bardzo i, i taką lekką treść, gdzie można odpłynąć i po prostu wejść w tą historię. Choć nie ukrywam, że też lubię czasami zmienić sobie charakterystykę książki i wejść w inny świat, ale to na pewno je będę jeszcze Państwu przedstawiał wielokrotnie. Tutaj na ekranie tableta przedstawiłem Państwu francuską jakby francuską, francuski, przepraszam, projekt okładki. Bardzo ładna okładeczka, ta francuska, ale polska, polska, która niedawno została tak naprawdę wydana. Ciężko było tą książkę dostać stacjonarnie. Ja, ja powiem Wam szczerze, poszedłem do Empiku i do innych większych em, takich em, sklepów z, z gazetami, z, z książkami e, i bardzo było ciężko dostać. Ja obchodziłem w Szczecinie kilka punktów i ciężko było dostać stacjonarnie, więc byłem zmuszony zamówić e, tą książkę przez internet. E, okładka jest bardzo ładna, moim zdaniem taka em, ciepła w odbiorze. Rysunek przedstawiający kolory taki błękitny, morze, fale i niebo. E, dużo ciepła w sobie ma. To tak jakby rysunek e, dziecka. Zresztą w treści tej książki będzie wyjaśnione, dlaczego e, taką okładkę mamy akurat, e, a nie inną. Bo ten błękit jakby będzie się przewijał w, w treści i będzie wyjaśniony, skąd ten tytuł książki. Jeżeli chodzi o ksią- samą książkę, okładka bardzo ładna, tak jak wspominałem. E, tutaj boczna strona i, i tył. Nie, książka jest dość duża, gruba, duży format. E, tak więc takie tomiszcze powy-, powyżej sześciuset stron, dokładnie, żeby Państwu precyzyjniej powiedzieć.
sześćset trzydzieści sześć stron, tu już strona nie, nie ponumerowana, ale ostatnia strona numerowana sześćset trzydzieści pięć. No troszkę czasu spędziłem z tą książką. No nie była to książka, którą przeczytałem od razu, tak za jednym posiedzeniem, że tak powiem. No ciężko znaleźć czas, no ja mówię, pracuję zawodowo, e, mam też inne pasje oprócz czytelnictwa, więc e, no nie jest to jedyna moja pasja, więc gdzieś tam w międzyczasie sięgam po książkę, jak mam wolną chwilę, tak, bo tak jak mówiłem, żeby gdzieś odciągnąć myśli. E, no i, ale w historię wszedłem bardzo mocno. Przede wszystkim e, bardzo mi się spodobało to, że Melisa Da Costa całą tą historię opisała w sposób bardzo lekki, taki, taki bardzo bezpośredni dla czytelnika. Jakby łatwo opisując całą sytuację, całą tą historię od samego początku, nakreślając czytelnikowi, Melisa Da Costa wprowadziła bardzo dobrze w tą treść i później rozwijała cały ten wątek bardzo mądrze i sprawnie. Według mnie nie było jakichś tam treści, jeżeli chodzi o treść, jakichś absurdów treści, nie było, nie było takich odciągnięć od historii nudnych, które czasami gdzieś tam się zdarzają. Generalnie jest to powieść wielowymiarowa, która ma kilka wątków prowadzonych. Jest wątek główny tej całej podróży naszego tytułowego bohatera, Emila, który jest e, młodym człowiekiem, z tego co pamiętam dwudziestosześcioletnim. E, książkę czytałem e, gdzieś miesiąc, dwa miesiące temu, więc jej treść pamiętam dalej w miarę świeżo, ale no gdzieś tam pewne wątki mi umknęły, dlatego nie chcę się też zagłębiać, żeby Państwa nie wprowadzić w błąd. Ale generalnie tytułowy Emil jest jakby młodym Francuzem, który pracuje w biurze, ma jakby unormowaną sferę rodzinną, związkową akurat nie, bo to będzie w treści książki, jeżeli chodzi o związki z kobietami, ale jeżeli chodzi o całość z jego sytuacji życiowej, to jest najzwyczajniej w świecie normalna, ale w pewnym momencie dowiaduje się, że jest chory na bardzo rzadką chorobę, młodszy, odmianę taką dla u młodych ludzi Alzheimera. Jest to choroba śmiertelna, która jakby z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc zabiera mu jakby zmysły, tak? Powoduje u niego zaniki pamięci. W pewnym momencie doprowadzi też do jego śmierci, ale cała, cała jakby zabawa tej historii polega na tym, że Emil w obawie przed jakby tym rychłym, rychłą śmiercią, przed tą, tym marazmem i leżeniem w szpitalu, zdecydował, że wyruszy swoją ostatnią podróż i nie spędzi tej, tego życia na badaniach w szpitalu, tylko zajmie się czymś, co zawsze, zawsze marzył. Mianowicie chciał wyruszyć w podróż z kamperem po Francji i zwiedzać piękne rejony Francji. I tych rejonów Francji bardzo dużo będzie tutaj opisanych.
Niesamowicie były te przyrody, elementy opisywane tutaj przez autorkę, ale to ta historia właśnie na tym polega, że on podróżuje z Joan, która jakby przypadkowo w ogłoszeniu zawarł, że chce mieć tego partnera na ostatnią podróż i zgłosiła się do niego Joan, też dziewczyna z, z dużymi przeżyciami, która też, za którą też się ciągnie pewna historia. Na początku nie przypadli sobie do gustu, znaczy może nie to, że nie przypadli do gustu, po prostu Joan jakby stroniła od kontaktu z nim, była skryta, zamknięta w sobie. Emil próbował rozładować tą sytuację, ale z czasem książki dowiemy się, że między nimi zakwitła pewnym rodzaju przyjaźń, miłość, którą, e, która będzie w pewnym momencie dotykała czytelnika, e, ponieważ upływające życie z Emila e, będzie powodowało jakby już e, pewien, pewne problemy, tak, i dla Joanny, i dla samego Emila. Dlatego ja mówię tak trochę tą ostatnią, ostatnie, ostatni rozdział książki bardzo tak przeżyłem, dość mocno się wzruszyłem, jeżeli chodzi o to zakończenie. No, no smutna powieść, tak, pokazująca w pewnym sensie przemijanie, ale też dająca otuchy, tak, ponieważ e, życie się kończy, tak, przemija jak u każdego, u Emila akurat bardzo szybko, ale znalazł on jakby, mm, znalazł sobie po prostu tą idyllę, te, ten spokój, który po prostu chciał uzyskać i, i, to, i to jest wspaniałe, nie? Cała ta historia jest wspaniała. E, opisy przyrody, te perypetie spotykanych przez nich, bo oni podróżując kamperem zatrzymywali się w miejscu i jakby każdy urywek książki był poświęcony historii, czyli tej tak jakby poznaniu nowych osób, które, które właśnie piętno w ich życiu odcisnęły. Z niektórymi z nich będą się też kontaktowali już podróżując do dalszych miejsc, ale cała historia i bohaterowie przedstawieni są bardzo wyraziści i uważam, że książka jest naprawdę bardzo godna polecenia dla wszystkich, którzy po prostu lubią takie lekkie powieści. Ja mówię, Melisą da Costą zetknąłem się pierwszy raz, mówię, książka trafiła do mnie przypadkowo, czytałem o niej dobre opinie, dlatego ją zakupiłem, ale mówię, jeżeli chodzi o tą książkę, bardzo ją serdecznie Państwu polecam i e, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Zachęcam do subskrypcji, żeby Państwa nie ominęły nowe materiały, które będę starał się sukcesywnie dodawać. Tak więc dziękuję Państwu bardzo serdecznie i do zobaczenia.